Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za Nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do Niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u Niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy do niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Jakiś czas temu spowiadałem się u pewnego księdza starszego, który wypowiedział takie słowa: bardzo wiele dziwnych rzeczy dzieje się dzisiaj na świecie. I potem w czasie tego słowa, podczas spowiedzi, w nauce wzywał do tego, żeby zaufać Panu Bogu, żeby iść za Nim. Przeżywamy niesamowity czas. Czas, gdzie z jednej strony jest wielki rozwój na przestrzeni ostatnich trzydziestu czterdziestu lat, wielki rozwój cywilizacyjny, techniczny, postęp, niby ułatwienie życia. Ale z drugiej strony widzimy także jakieś negatywne skutki i dostrzegamy także kryzys wiary wokół, że niektórzy ludzie mniej wierzą, że niektórzy ludzie odchodzą od Pana Boga. Jakie jest z tego wyjście dla nas? Czy mamy się załamać? Czy mamy sami odejść? Nie. Słowo Boże, Ewangelia ma swoją moc zawsze. Słowo Boże jest niezmienne, jest zawsze aktualne. Jeżeli otworzymy serca, to to Słowo Boże nas umacnia, nas powołuje i posyła.
I trzeba na wstępie zaznaczyć, że wszystko w naszym życiu zależy od bardzo osobistej relacji z Panem Jezusem. Jest, jeżeli ta relacja z Panem Jezusem jest bardzo żywa, to potrafimy sprostać każdym, każdej trudności, potrafimy dźwigać krzyż, potrafimy być odpowiedzialni za swoje zbawienie, zbawienie innych. I wiemy, że nasze życie to nie tylko doczesność, ale że zmierzamy do Boga. I to wcale nie musi być smutne stwierdzenie. Zmierzamy do Pana Boga, który przygotowuje nam wielkie rzeczy w niebie. Ale ci, którzy wierzą, potrafią przez wiarę już tutaj w jakimś sensie tego doświadczać. I moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia opowiada nam o tym, jak kształtuje się osobista relacja z Panem Jezusem. Widzimy powołanie pierwszych uczniów. Najpierw są to uczniowie Jana Chrzciciela, Jan i Andrzej, którzy słyszą świadectwo Jana Chrzciciela, oto Baranek Boży, i wtedy idą za Jezusem. Pytają Jezusa, gdzie mieszkasz? Zostają u Niego, patrzą, jak On żyje i idą za Nim. Następnie jeden z nich, święty Andrzej, mówi o tym Piotrowi, swojemu bratu, i przyprowadza go do Jezusa ze słowami: znaleźliśmy Mesjasza. A Jezus spogląda na niego z miłością i namaszcza go po raz pierwszy. Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Widzimy trzy etapy tej osobistej relacji z Jezusem. Po pierwsze, usłyszenie Ewangelii od wysłańców proroków. Możemy powiedzieć dzisiaj usłyszenie Ewangelii, którą chrześcijanie głoszą, którą Kościół głosi, którą głosi konkretny świadek, może ksiądz, może katecheta, może przyjaciel, wskazując na Pana Jezusa. I wiara rodzi się ze słuchania. Wtedy właśnie, kiedy to słyszymy, to jest ten pierwszy etap, gdy uwierzymy w to słowo, to idziemy za Panem Jezusem. Ale to pójście za Panem Jezusem wiąże się, tak jak wiązało się dwa tysiące lat temu, z naśladowaniem nauczyciela, czyli z życiem Ewangelią. To, że uczeń zostawał u mistrza, to było czymś normalnym, ponieważ on widział, jak mistrz żyje. On mieszkał z nim i chodził z, za nim i w ten sposób uczył się od niego. To nasze uczenie się to jest Ewangelia, to jest życie Ewangelią, to jest pogłębianie naszej wiary ciągłe przez to, co słyszymy w Kościele, to, co słyszeliśmy na katechezie, czy, czy słuchamy w ciągu naszego życia, gdy Bóg do nas przemawia w przeróżny sposób. I to jest ten drugi etap. Zobaczyć Jezusa, mieszkać z Nim, przebywać u Niego, chodzić za Nim. I wreszcie jest trzeci etap, gdzie każdy z nas nie może się zamknąć z tym w sobie, ale musi, powinien dzielić się tym z innymi. Jeżeli ta miłość jest w nas, to my się tym podzielimy. Jeżeli ta radość jest w nas, to ta radość będzie widoczna. I to jest właśnie przyprowadzanie do Pana Jezusa. Swoich bliskich, ale także, jak mówi papież Franciszek, tych, których Pan Bóg nam daje w pracy, tych, których spotykamy. Nieraz nie musimy nic mówić, ale po prostu żyć Ewangelią. Ale nieraz trzeba wprost zaprosić, powiedzieć, zaświadczyć. I w ten sposób, kochani, kształtujemy osobistą relację z Jezusem, od której wszystko zależy. Niech każdy z nas odkryje, w jaki sposób dotarła do niego Ewangelia. W wielu wypadkach w rodzinie, przez, przez rodziców, przez katechetów, księży. Dalej, czy żyjemy tą Ewangelią na co dzień, czy ją pogłębiamy, czy, czy po prostu tylko od wielkiego dzwonu przychodzimy do kościoła, a na co dzień się nie modlimy. To jest zaproszenie, żebyśmy może coś zmienili w życiu. I wreszcie trzecie, czy potrafimy być świadkami Jezusa w naszym życiu? Kochani, ten rok, który obecnie przeżywamy, jest przeżywany w Kościele w Polsce pod hasłem Zgromadzeni na Świętej Wieczerzy, tak jak tutaj jest napisane u góry na tym banerze. I to hasło skupia naszą uwagę na Eucharystii. Ona ma być centrum roku duszpasterskiego. Mamy ją zgłębiać. Chcemy też przygotować coś dla Was pod tym względem, jeżeli chodzi o celebrowanie Eucharystii coniedzielnej. To jest bardzo ważne. W naszej parafii także w dni, kiedy jest msza o osiemnastej, jest adoracja do dwudziestej pierwszej na taki roczny okres próby i chcemy w ten sposób też mieć kościół otwarty, gdzie każdy, kto poczuje pragnienie, chociażby na chwilę mógł tutaj przyjść po pracy, jeżeli tylko zechce, odpocząć przed Panem Bogiem. I wreszcie jest to rok w Kościele Powszechnym, szczególnie związany z tytułem naszej parafii, ponieważ papież ogłosił już rok świętego Józefa ósmego grudnia i on potrwa dokładnie rok, do ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ale od dziewiętnastego marca, czyli właśnie od uroczystości świętego Józefa, jest rok poświęcony rodzinie.
Właśnie jak mówi papież, rodzina z Nazaretu jest wzorem i wszyscy jesteśmy powołani do ponownego odkrycia wychowawczej wartości rodziny, która jest oparta na miłości, która nieustannie odnawia relacje i otwiera nowe perspektywy. Trzeba doświadczyć szczerej komunii właśnie w rodzinie i można jej doświadczyć wtedy, kiedy ona jest domem modlitwy, gdy miłość jest głęboka i czysta, gdy przebaczenie przeważa nad niezgodą, gdy codzienna chropowatość życia, jak mówi papież, jest łagodzona przez wzajemną czułość i pogodną akceptację woli Bożej. W każdej rodzinie, zaznaczył Ojciec Święty, są kłótnie i nieporozumienia, ponieważ są problemy, ponieważ jesteśmy ludźmi słabymi. Ale można je pokonać, używając trzech słów. Proszę, przepraszam i dziękuję. Proś z uprzejmością, bo nie można być natrętem, wtrącać się w życie drugiego człowieka. Dziękuj, bo wdzięczność jest znakiem szlachetnej duszy. I przepraszaj, bo zdarza nam się zrobić coś złego i ktoś czuje się obrażony. Jeżeli nie zabraknie tych trzech słów, jeżeli one będą, rodzina jest zdrowa. Niech ten rok świętego Józefa pozwoli wszystkim parafianom właśnie umacniać się codziennie na drodze wiary, realizując wolę Bożą, tak jak święty Józef, który jest naszym patronem, który jest, jak mówi, jak mówi hasło tego tygodnia, wzięte również z dokumentu papieża, którego duchowość polega na tym, że Słowo Boże nie tyle sprawia w nim jakieś wyjaśnienie, co pozwala w nim akceptować wolę Pana Boga. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy nam przez cały ten rok. Amen.